Dziś opowiem Wam, jak zrobić tulejkę, żeby było troszeczkę mniej pracy. Także ja powiem, jak ja to robię. Najpierw wykonuję otwór wiertłem. Oczywiście ze 2 mm mniej niż później docelowa średnica. Następnie toczę po wierzchu tą średnicę i tą średnicę robię już na mikromierz i na mikromierz robię grubość. A grubość robi mi ten nóż, przecinak, no i tutaj nóż o tamten do toczenia wzdłużnego. No, taki nóż. I różnica pomiędzy tamtym nożem a przecinakiem to jest właśnie grubość kołnierza. Nigdy nie muszę już tego sprawdzać, bo jest super, wychodzi z dokładnością nawet do setnych milimetra. No a na kołnierzu wiadomo, takich setnych nie mamy tam. 5 setek czy coś, no to. I tak, jak jest zrobiono, mam tą średnicę i grubość kołnierza i otwór z naddatkiem 2 mm. Wtedy jedną ręką trudno, ale jakoś może sobie poradzę. I wtedy mocuję tą tulejkę w otwór, znaczy w uchwyt, przepraszam, w uchwyt tokarski, zaciskam, mam wytaczak ustawiony. Tutaj wtedy sobie zaznaczam, w jakim miejscu ma być skala i wtedy nic nie robię, tylko po prostu przetaczam, wyłączam obroty, wyjeżdżam i mam stulejkę sztuka w sztukę jednakową. Po jakimś czasie, jak się trochę maszyna nagrzeje, trzeba uważać, bo może się troszkę wymiar zmienić, ale to minimalnie parę setek. Także trzeba później tylko to sprawdzić. Także no to jest taki sposób sprawdzony. Kiedyś robiłem i otwór na gotowo, ale jak wiecie, jak się robi otwór, średnicę, no to trzeba obrócić imak. A po co obracać w tamtym momencie imak? Wtedy ani nie zmienia się średnica materiału, ani grubość i oszczędzamy sporo czasu, robiąc najpierw otwór, średnicę po wierzchu, ale otwór jest, jak to się mówi, spod wiertła z naddatkiem 2 mm i grubość kołnierza wychodzi z dwóch noży. Także to jest mój sposób. Jak macie inny, szybszy, no to chętnie posłucham. Na pewno robić od razu od powierzchu i otwór na gotowo to nie jest krótszy sposób, jeśli otwór jest tolerowany. Dziękuję.